Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.
Ubiegły tydzień należał raczej do spokojnych dni, aczkolwiek zaistniał wypadek drogowy ze skutkiem śmiertelnym w miejscowości Solnica. W, w okresie ubiegłego tygodnia ogółem wylegitymowaliśmy czterysta sześć osób i podjęliśmy sześćdziesiąt siedem interwencji policyjnych, ujawniliśmy osiemdziesiąt sześć wykroczeń, za które nałożyliśmy sześćdziesiąt dziewięć mandatów karnych i udzieliliśmy siedemnaście pouczeń. Zatrzymaliśmy na gorącym uczynku przestępstwa jednego, yy, dwóch sprawców gróźb karalnych i naruszenia miru domowego. Zatrzymaliśmy jedną poszuk-, poszukiwaną osobę. Doprowadziliśmy trzy osoby, w tym jedną osobę do zakładu karnego. Tak jak wcześniej wspomniałem, yy, jeśli chodzi o stan bezpieczeństwa na drogach, zaistniał w ubiegłym tygodniu wypadek drogowy w miejscowości Solnica. Niestety kierujący rowerem zderzył się z samochodem osobowym, wskutek czego śmierć na miejscu poniósł rowerzysta. Ponadto zanotowaliśmy trzy kolizje drogowe. Przyczyny tych kolizji: nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu w jednym przypadku i inne, między innymi zwierzę na drodze, a także zdarzenie na parkingu, dwa przypadki. Jeśli chodzi o stan przestępczości na naszym terenie, z przyjemnością mogę powiedzieć, że nastąpił znaczny spadek przestępstw. Otóż ogółem zanotowaliśmy jedenaście przestępstw, w tym trzy przestępstwa z kategorii siedemnaście razy siedem, czyli chodzi o te przestępstwa najbardziej uciążliwe dla mieszkańców. Zanotowaliśmy jedno uszkodzenie rzeczy. No, był to przypadek y, dla nas jednak nieprzyjemny, dlatego że uszkodzony został samochód policji niemieckiej, która była delegacji, gościła jako delegacja w miejscowości Sztutowo na terenie szkoły podstawowej, gdzie odbywały się różnego rodzaju pokazy policyjne. Kilka osób zachowało się w sposób nieprzyjemny i jak, do, jak ustaliliśmy w tej chwili, mamy krąg osób podejrzanych. Tą sprawę przekażemy do sądu dla nieletnich w, w Malborku. Ponadto zanotowaliśmy kradzież pojazdu samochodowego. W tym przypadku również udało nam się odzyskać pojazd, przekazać w ręce właściciela. Sprawca został ustalony oraz zanotowaliśmy jedno, jedno, jedną kradzież z włamaniem do mieszkania.
Chciałem ponadto Państwu przekazać krótki komunikat w związku ze zbliżającym się świętem zmarłym. Otóż od dwudziestego ósmego do drugiego listopada policjanci nowodworscy będą prowadzić działania pod nazwą Akcja Znicz. Udział policjantów w zabezpieczeniu, w zabezpieczeniu tegorocznego Święta Zmarłych będzie bardzo istotny z uwagi na to, że w związku z przebudową drogi krajowej numer siedem dojdzie i do, już w tej chwili jest to widoczne, są znaczne utrudnienia w ruchu pieszym i w ruchu pojazdów na odcinku ulicy Tczewskiej w kierunku na Malbork i również na terenie cmentarza. Dlatego bardzo proszę Państwa, aby w miarę możliwości pierwszego listopada raczej pozostawić swoje pojazdy na terenie swojego miejsca zamieszkania i jeżeli jest to możliwe, żeby po prostu w sposób bezpieczny przejść pieszo na cmentarz. Informuję również, że w roku bieżącym nie będzie możliwy przejazd kolejką wąskotorową z dworca na ulicę Cmentarną pod cmentarz.
Starszy kapitan Jarosław Gryciuk, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Dworze Gdańskim. Poprzedni tydzień należał do spokojnych dla nowodworskich strażaków. Interweniowaliśmy dziesięć razy, w tym siedem razy wyjeżdżaliśmy do miejscowych zagrożeń i dwukrotnie do pożarów, pożar pustostanu oraz zadymienie w budynku mieszkalnym wielorodzinnym. Wśród miejscowych zagrożeń pomagaliśmy policji w czynnościach dochodzeniowo-śledczych w Mikoszewie, gdzie wykonywaliśmy dostęp do ciała znajdującego się wewnątrz samochodu osobowego wydobytego z Wisły. Ponadto w dniu dwudziestego października wspólnie z Ochotniczą Strażą Pożarną w Sztutowie uczestniczyliśmy w inauguracji projektu pod nazwą Pomorski Dzielnicowy Oczami Dziecka, prezentując techniki ratownicze z wykorzystaniem sprzętu ratownictwa technicznego i medycznego. Dziękuję.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.